Dzień dobry, Jan Piński, witam na moim kanale. Moim i Państwa gościem jest Tomek Szwejgiert, wieloletni współpracownik wywiadu, później Centralnego Biura Antykorupcyjnego, a od kilku lat dziennikarz. Dzisiaj, drodzy Państwo, porozmawiamy o łamaniu prezydenta Andrzeja Dudy. To brzmi groźnie i jest groźne, bo w ostatnich dniach pojawiła się taka mocna publikacja pokazująca kulisy ułaskawienia, krótko mówiąc, takiego ułaskawienia z nie wiadomo z jakiego powodu, pani, która miała wyrok, a nawet więcej niż jeden, za handel narkotykami, miała ów wyrok w zawiasie, była na bakier z kuratorem, dostała wezwanie do odbycia kary, sama prowadziła dość wystawny tryb życia, bynajmniej nieskromnie prowadziła się w mediach społecznościowych. I to ułaskawienie, tak jak to dziennikarze dziennika Fakt przedstawili, wyglądało dziwnie. Politycy na Twitterze skomentowali, że oj, chyba Zbigniew Ziobro nie jest zadowolony z pana prezydenta. Dlaczego Zbigniew Ziobro? Ano dlatego, że to w jego gestii są akta takich postępowań, jako, ponieważ są w Ministerstwie Sprawiedliwości. Naszym zdaniem, drodzy Państwo, akurat tropy wiodą w kierunku bardziej Mariusza Kamińskiego, Macieja Wąsika, generalnie obozu Jarosława Kaczyńskiego, bo Andrzej Duda ostatnimi miesiącami wyraźnie zdystansował się od swojej partii. To było przedstawione na słynnej już okładce Newsweeka, Nowy Pan prezydenta, gdzie Andrzej Duda, malutki Andrzej Duda stał z dużym Joe Bidenem, trzymany za rękę, jakby był małym dzieckiem. To bardzo zdenerwowało prezydenta. Niektórzy twierdzą nawet, że było faktycznym powodem dymisji późniejszej Tomasza Lisa, redaktora naczelnego tygodnika, ponieważ miało się to również nie spodobać Amerykanom, aczkolwiek było to właśnie trafne pokazanie na obrazku, a czasami obrazki mówią więcej niż słowa, bo teksty to różnie ludzie czytają uważnie, a taki obrazek wbija się w pamięć i rzeczywiście on odpowiada prawdzie. No i teraz ten atak na pana prezydenta Andrzeja Dudę bardzo też przypomina taki mocny cios, który zresztą spadł na niego w czasie kampanii prezydenckiej, gdzie wyciągnięto mu, iż ułaskawił pedofila. To szczególnie w jego elektoracie było bardzo źle widziane.
Natomiast nam to przypomina, szczególnie ty masz tutaj, Tomku, duże zasługi, a być może również prywatną cenę, którą zapłaciłeś za to, bo ty już w dwa tysiące dwudziestym roku, w trakcie kampanii wyborczej i też tuż po jej zakończeniu, w sierpniu, to był bodajże ostatni tekst, zwracałeś uwagę na fatalne zabezpieczenie kontrwywiadowcze Andrzeja Dudy i Tomku, zresztą oddaję ci głos. Jakie widzisz podobieństwa między tamtym, tamtą operacją Jolka, jak ją nazywałeś, czyli dopuszczaniem do tego, że jakaś pani publicznie chwali się relacjami z Andrzejem Dudą. Te relacje, myśmy nawet je potwierdzali, że nie były takie wzięte z kosmosu, wreszcie pojawiały się zdjęcia, gdzie ona była na tych samych, no bardzo blisko, najbliżej z możliwych, dopuszczona do Andrzeja Dudy, ochrona nie protestowała. Ty tam napisałeś parę bolesnych słów, które niestety zostały dostrzeżone.
Szanowni Państwo, według mnie to zabezpieczenie kontrwywiadowcze pana prezydenta powinno ulec wzmocnieniu. Chciałbym Państwu przytoczyć kilka faktów, które miały miejsce w związku z objęciem przez pana prezydenta jego stanowiska. Na początku pana prezydenta w jakiś sposób usiłowano grillować, że tak to określę, tematem związanym z jego siostrą, która miała być jego córką. Ten temat był bardzo, bardzo nieprzyjemny. Ten temat, ten temat również tam wchodziły, wchodziły w grę pewnego, pewnego rodzaju elementy nawet szantażu. Same, same próby kontaktu z tą bliską, z bliskim członkiem rodziny pana prezydenta, próba uwikłania w jakieś różne, różne rzeczy, to już powinno wcześniej być zabezpieczone przez służby i nie powinno być takiej możliwości, żeby, żeby te osoby były narażone na tego typu działania. Druga rzecz, którą oczywiście tutaj potwierdzam, to jest kwestia tej słynnej pani Jolanty. Bardzo długo nikt nie dementował tego, że pani Jolanta ma kontakty z panem prezydentem. Były nawet informacje dotyczące do tego, że, dotyczące tego, że pani Jolanta już po wyborach prezydenckich była zaproszona do Juraty. Nawet były informacje o tym, że był tam jakiś wypadek na skuterze i pan prezydent ratował panią Jolantę. To było zaraz po wygranej drugiej kampanii pana prezydenta, w której...
Ja ci, Tomku, prześlę, ja, ja ci, Tomku, prze, przerwę i wejdę w słowo i zacytuję fragment twojego felietonu
Przepraszam. Tak.
Bo on jest z dwudziestego pierwszego sierpnia dwa tysiące dwudziestego roku, opublikowanego na portalu służby specjalne kropka com, gdzie napisałeś tak. Na koniec dwa słowa do pana ministra Macieja Wąsika. Aferę W, szarej eminencji Agencji Wywiadu, usiłowaliście zamieść pod dywan, a to jest sprawa, której nie można ograniczać wyłącznie do przestępstw pedofilskich. Sprawa Wołgi też była zamieciona pod dywan. Może wykażecie się teraz w sprawie narażenia życia prezydenta R P. Ulubiony program Harnaś, polski klon Pegasusa, sam nie jest w stanie zapewnić bezpieczeństwa fizycznego prezydentowi R P. Tłumacząc łopatologicznie, Harnaś nie zejdzie z drzewa i nie stanie przed Andrzejem Dudą, a na drugą zachętę nie wolno nam pozwolić. Podobno te fragmenty, te, te słowa, które napisałeś, strasznie rozwścieczyły służby wtedy. Zarówno u prezydenta, jak i u Wąsika.
Tak, to, to był, to był, to, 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 to był jeden, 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 jeden z tych, z tych materiałów, który przysłużył e, do tego, żeby mnie zamknąć drugim razem, bo już e, zaczęliśmy być bar, bardzo, bardzo groźni. E, Szanowni Państwo, zwróciłbym uwagę również na dymisję szefowej kampanii pana prezydenta, drugiej pani mecenas Turczynowicz. My zgłaszaliśmy akces do pani mecenas Turczynowicz o przebadanie jej telefonu pod kątem, czy na tym telefonie był zainstalowany Pegasus.
Pani mecenas jako jedna z nielicznych osób nie chciała sprawdzać. Nam się wydaje, że pani mecenas doskonale już wie, że padła ofiarą tego, tej inwigilacji, nazwijmy ją z wyprzedzeniem, czyli że to taka profilaktyka była stosowana nie tylko wobec groźnych terrorystów jak ty, Tomku, ale również, drodzy Państwo, to tak, znaczy to jest taki, tylko ja nie mam papierka, ponieważ u mnie było na urządzeniach, które nie są rejestrowane przez, znaczy nie, znaczy nie mają, nie, nie, nie są iPhone'ami, stąd jest kłopot z uzyskaniem oficjalnego potwierdzenia.
Ty też, Janku. No ale tyle osób, które były wokół ciebie z iPhone'ami, to jakieś dziwne, dziwne <laughs> nieszczęście.
Jeszcze, jeszcze dwie są do namierzenia. Natomiast
Przepraszam, ci przerywam. Zwróciłbym uwagę na, na cyniczną nazwę tej operacji.
nie, nie, no w każdym, nie, no w każdym, w każdym razie
Operacja miała nazwę Gdzie jest dziecko?
tak.
Panowie, tak, tak.
Znaczy ty, ty, ty cytowałeś w tych felietonach, że panowie ze służb swoją operację kontrwywiadowczą ochrony Andrzeja Dudy kpiarsko nazywali między sobą, gdzie jest dziecko.
Tak. Myślałem, że tak powiedzieli. Tak.
I to pokłosie tej operacji to było niby zabezpieczaniem pana prezydenta Andrzeja Dudy, że on chciał coś podpisać na Twitterze, a mu telefon nie działał. Po prostu. No, krótko mówiąc, nie mógł się połączyć.
Wiecie Państwo, tak, te, te drobne, te drobne yy, już takie żarciki, że pan prezydent wchodzi i pisze na portalach ruchadła leśne. Tak naprawdę powiem państwu, ja nie jestem obrońcą pana prezydenta Dudy. Ja nie wiem, czy pan prezydent specjalnie wszedł, niechcący wszedł, czy to później było dalej jeszcze rozdmuchiwane, pan prezydent pisał na tych portalach. Wyglądało to bardzo dziwnie. Zwróćcie państwo teraz uwagę na to, że z pewnością pan prezydent zdawał sobie sprawę, że ułaskawiając tę panią, może to się odbić na jego wizerunku. Może być z tym problem. Naprawdę należałoby tą sprawę dokładnie zbadać, zabezpieczyć pana prezydenta, a to z takich powodów, że już teraz przestajemy żartować, naprawdę, bo żeśmy się przed chwilą trochę śmieli. A teraz, szanowni państwo, pan prezydent jest niezwykle cenny dla pana Jarosława Kaczyńskiego, dla pana Macieja Wąsika i dla pana Mariusza Kamińskiego. Pana Kamińskiego, przepraszam, wymieniam go w ostatniej kolejności, a pan Mariusz często jest niedysponowany, ponieważ od pana prezydenta będzie zależało to, czy podpisze ewentualnie dokumenty dotyczące wprowadzenia jakiegoś stanu wyjątkowego czy stanu wojennego. I to już nie są żarty. Pan Mariusz Kamiński nigdy nie odpowiedział nam na temat swoich niejasnych kontaktów z rosyjskimi oficerami. Nikt i, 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 ze swoimi w ogóle rosyjskimi kontaktami. Nie, nie, nie odpowiedział nam na, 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 szereg, na szereg pytań zadanych w naszej książce. Janku, bądź uprzejmy wytłumaczyć.
Tam jest, nie, tam jest, to ja, ja przypomnę pokrótce. Pan Mariusz Kamiński, przystępując do wypełnienia ankiety bezpieczeństwa, to jest takie poświadczenie, które, w którym wypełnia się dokumenty, w którym podaje się dane pod odpowiedzialnością karną. Zarówno te, które się podaje, muszą być prawdziwe, jak i również nie wolno niczego zatajać, bo zatajenie jest traktowane też jak, jak ukrycie, jak okłamanie po prostu państwa i stosownie również wysoką karą, ponieważ to się zmieniało w ciągu tych lat, akurat były te przepisy zaostrzane, to nie chcę tutaj strzelić do ilu to jest lat, ale to są, to są wieloletnie wyroki więzienia, można za to dostać. I pan Mariusz Kamiński w dwa tysiące szóstym roku, wypełniając ankietę, żeby dostać dostęp do ściśle tajnych, przyznał się do znajomości z pewną Czeczenką, nazwijmy ją panią A, ale pominął jej męża, który był właśnie pułkownikiem rosyjskim, mimo że go doskonale znał. Myśmy przed publikacją książki dotarli do niego. On się oczywiście przyznał do znajomości, zresztą opowiedział fragmenty nagrania z tej rozmowy, bo oczywiście rozmowa jest nagrana, znalazły się w książce i on uznał siebie jako głęboko wdzięcznego Mariuszowi Kamińskiemu, no bo oni jako Czeczeńcy, tutaj takie małżeństwo, e, które się załapało na ucieczkę w czasach, kiedy właśnie już Czeczeńcom bywało źle, to był okres pierwszej wojny czeczeńskiej, bo pierwsza wojna to był, to był pierwszy eksodus, to był dziewięćdziesiąty czwarty, kolejne wojny to był dziewięćdziesiąty dziewiąty, dwutysięczny. I to wszystko, drodzy Państwo, to było tak ładnie podane, natomiast no, główne pytanie brzmi do Mariusza Kamińskiego, na które on nie chce odpowiedzieć, dlaczego on się nie przyznał do tej relacji, dlaczego chciał zataić oficera rosyjskiego, który
Janku, przepraszam, przerywam. Kim był ten oficer, powiedz?
tak, był, był szefem ochrony przeciwpożarowej Kremla. I drodzy Państwo, to nie jest takie proste, bo to nie jest tak jak w Polsce, że można dostać taką fuchę, bo, taka, bo taki szef ochrony przeciwpożarowej Kremla, no to on przede wszystkim wie, gdzie są wszystkie drogi ewakuacyjne z Kremla. Nawet nie, takie, które są niespecjalnie znane pewnie wszystkim lokatorom tego budynku. Dwa, znają kolejność wyboru tych dróg, czyli wiedzą, że w zależności prawdopodobnie od stopnia alarmu używana jest inna droga ewakuacji. To jest wiedza, z którą raczej nie pozwala się wyjechać człowiekowi, którego się uważa za zdrajcę albo potencjalnego zdrajcę. Zresztą Rosjanie nie mają tutaj jakichś takich specjalnych oporów, żeby profilaktycznie wysłać kogoś do, nazwijmy go, do grobu, jeżeli jest w ogóle...
Szanowni Państwo, podczas tej, tej rozmowy e, zaobserwowano obserwację.
Tak.
E, I nie była to polska obserwacja.
Bo ja, bo myśmy, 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 tak, bo myśmy tutaj mieli, podczas tej rozmowy była wynajęta, pomagali nam oficerowie Biura Ochrony Rządu, dawni, którzy zabezpieczali tę obserwację i w pewnym momencie po prostu została wykryta obserwacja, i która została zidentyfikowana przez nich, przez fachowców jako obserwacja rosyjska, czyli lata mijały, a Rosjanie cały czas pilnowali, co się tam dzieje u pana pułkownika. Natomiast to jest to wątek, który jest oczywiście niewyjaśniony, nie wiadomo, co się z tym dzieje. Pan Mariusz Kamiński uważa, że nie musi odpowiadać na pytania. Oni zresztą już w tej chwili, o ile jeszcze na początku swoich rządów, tej pierwszej kadencji, jeszcze, aczkolwiek już tak od dwa tysiące osiemnastego roku to już też praktycznie po prostu uznają, że nie chcą odpowiadać, po prostu nie odpowiadają, mają to w nosie. Jak ich ktoś przymusi tam postępowaniem administracyjnym, trwa wiele miesięcy i tak w zasadzie nic z tego nie wynika, bo potem odpowiadają i tak w zasadzie nie w sposób nieistotny. To jest taki, to jest taka buta, która pokazuje, że oni nie rozumieją, że oni są po prostu naszymi pracownikami, czy tego chcą, czy nie chcą. No, w tym sensie, że mogą im się, mogą, możemy, my jako obywatele możemy im się nie podobać. No zresztą robią co mogą, żeby zachęcić nas do wyjazdu. Natomiast
Jeżeli mogę jeszcze, nie mówią o operacji Wołga, nie wyjaśniają tego.
Tak, znaczy operacja Wołga to jest kolejna, to jest kolejna, to jest kolejna rzecz.
Nie mówią o Naumowie.
Mariusz Kamiński, bo tylko skoczyłeś z tematu, kończąc temat Mariusza Kamińskiego, to on jako szef służby został zaznajomiony z faktem, że jeszcze za rządów poprzedników Rosjanie mieli ogromny sukces operacyjny, udało im się sprowokować pozorowaną współpracę Polski, Polskiej Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego z Rosyjską Federalną Służbą Bezpieczeństwa, która faktycznie była operacją mającą na celu rozpracować polskie procedury, polskich funkcjonariuszy, sposoby, osoby, tryby, procedury.
Tak.
I kiedy funkcjonariusze, którzy przyszli z tym do Kamińskiego, licząc prawdopodobnie na jakieś nagrody, awanse, że tutaj wszystko zdokumentowali, to zamiast tego najpierw ich ignorowano, a kiedy spróbowali trafić z tym, z tą informacją do szefa Komisji do Spraw Służb Specjalnych, no bądź i też akurat, bo akurat to stanowisko PiS sobie wziął, że tak powiem,
Którego później odwołano, pana Marka Opioły też go.
tak, więc w każdym razie W każdym razie, ale to też człowiek PiSu. No i krótko mówiąc, to jeszcze im postawiono, próbowano im stawiać zarzuty dyscyplinarne za naruszanie drogi służbowej. Krótko mówiąc, też zamiótł to pod dywan. W każdym razie, reasumując, mamy do czynienia z sytuacją, w której pan prezydent, i tutaj umówmy się, on jest w tej chwili otoczony fachowcami, którzy akurat patrzą na te rzeczy i mają świadomość tego, że w otoczeniu Mariusza Kamińskiego jest wiele znaków zapytania, jeżeli chodzi o kontakty rosyjskie i o jego reakcję na, na te kontakty. I to też jest tutaj wszystko, jest, drodzy Państwo, dużo bardziej skomplikowane, niż by się wydawało na pierwszy rzut oka. Ja bym tutaj posłużył się takim Twin Peaksowym z pierwszej serii, takiej kultowej tego serialu, zawołaniem, że sowy nie są tym, czym się wydają. Więc
Tak.
bardzo taki antyrosyjski PiS, my to oczywiście mówimy non-stop, on jest tylko i wyłącznie antyrosyjski w warstwie werbalnej, w warstwie czynów, w warstwie działań polityki zagranicznej, w warstwie działań służb. On jest bardzo prorosyjski, bardzo proputinowski.
Powiem Państwu tak, w tej części operacji Wołga brałem udział, to, to tyle Państwu powiem. Sytuacja wyglądała bardzo dziwnie. Natomiast jeżeli chodzi o pana prezydenta Dudę,
W wyjaśnia, wyjaśnianiu operacji Wołga.
w wyjaśnianiu operacji Wołga, tak, i, i, i dziwne, że to właśnie wyjaśniało C B A, ale to jest już na inny temat, na, na, na inny materiał rozmowa. Szanowni Państwo, i teraz sytuacja wygląda w ten sposób. To nie tylko chodzi o to, przepraszam, że ja tak będę trywializował, o to, żeby pan prezydent znowu stał się długopisem e, PiSu, pana Jarosława Kaczyńskiego,
Żeby się, żeby się nie stał właśnie. Nam chodzi o to, żeby się nie stał.
a nam chodzi o to, żeby w przypadku, kiedy pan prezydent jest tak ważną osobą, bo jest bardzo ważną osobą, jeżeli chodzi o politykę międzynarodową, NATO, wojny na Ukrainie, żeby na wpływ na pana prezydenta był ograniczony i żeby jakieś takie interesy partyjne polskie przesiąknięte różnymi interesami rosyjskimi nie miały wpływu na nasze życie.
Krótko mówiąc, drodzy Państwo, my chcemy, żeby pana prezydenta nikt nawet nie pomyślał o szantażowaniu. Drodzy Państwo, na koniec, jeżeli się materiał podobał, to poprosimy o udostępnienie, jak najszerzej o udostępnianie. Marci, Maciej Wąsik i Mariusz Kamiński na pewno będą bardzo z tego zadowoleni, możemy gwarantować. A ja Państwu polecam Proroczą Rusofobię, to jest magazyn Historia Ekspert, którego jestem wydawcą i jednym z autorów. A tutaj w numerze, drodzy Państwo, jest materiał o rosyjskich szpiegach, oprócz tego okładkowego Proroczej Rusofobii, jest jeszcze parę innych, ale o rosyjskich szpiegach, którzy udawali Polaków. I jest tutaj w tym tekście omówiona hipoteza, że jedną z takich matrioszek mógł być sam generał Czesław Kiszczak i tutaj są wyjaśnione podejrzenia, które miał do niego jeden z wysokiej rangi polskich oficerów, pułkownik Piotr Wroński. W tym, w tym e, magazynie można zaznajomić się z tą hipotezą i z tym, jakie są jej mocne i słabe strony. Polecam.